Bo ostatnio była taka afera, że mężczyzna chciał skoczyć z bloku. Więc przyjechała tam karetka, straż pożarna, policja, co na chłopski rozum oznacza, że ktoś się musiał dużo nadzwonić. Ale co mnie zdziwiło, to że z policją przyjechał też policyjny negocjator. Tylko ja nie wiem, czy on może dużo zdziałać, bo sprawdziłem, że taki policy- policyjny negocjator zarabia około pięć tysięcy złotych brutto. I ja nie chcę być złośliwy, ale oni może, zamiast cudzego życia, powinni zacząć negocjacje własnej stawki. No tak, bo jak zarabiasz pięć tysięcy złotych brutto, to bardzo ciężko kogoś przekonać, że warto żyć. Ale może się mylę, bo finalnie ten chłop nie skoczył. Po rozmowie z negocjatorem zrozumiał, że niektórzy mają gorzej. I tam była karetka, straż pożarna, policja. Po dwóch godzinach przyjechała to rzeczywiście straż miejska. No tak, moja sąsiadka po niej zadzwoniła, bo policja zakłócała ciszę nocną.
Więc po prostu chcę, żebyście zaczęli bić brawo i przywitamy pierwszego występującego. Czy jesteście gotowi? Czy zrobicie trochę energii? Tak jest, proszę państwa, jesteście gotowi, przed wami Dominik Kalbarczyk!
Dobry wieczór, dziękuję pięknie, Gdynia. Jak tam nastroje? Jesteście gotowi na dobrą zabawę? To była zaskakująco duża reakcja, dziękuję za to. Dlatego ja na start chciałbym czymś się pochwalić i moja prośba jest taka, że jak się pochwalę, to żebyście tak żywiołowo, hucznie i szczerze zareagowali. I uwaga, chwalę się. Niedawno zamieszkałem ze swoją dziewczyną. Dziękuję pięknie. Tylko to nie jest prawda. Bo ja się wprowadziłem do swojej dziewczyny. A jak się okazuje, to jest kolosalna różnica. Bo jak zamieszkasz razem ze swoją dziewczyną, to stajesz się współwłaścicielem mieszkania. A jak wprowadzisz się do swojej dziewczyny, to ona staje się twoim właścicielem. I to bardzo zmienia związek. Ciężko się kłócić, bo ostatnio spieliśmy się jakąś głupotę i w połowie kłótni poczułem takie dziwne uczucie, że się kłócę i faktycznie mam rację. Więc żeby to zbudować napięcie, zapytałem: kochanie, ty wiesz, że nie masz racji, nie? I ona bez sekundy zawahania odpowiedziała: wiem, że ty nie masz gdzie spać. A ja na szczęście, jak mi potem wyjaśniła, to była taka zdrowozwiązkowa sytuacja win-win. Bo ona wygrała kłótnię, a nocleg pod dachem. I tam często moi znajomi mówią na przykład: Dominik, yy, ty paruwo. Dziękuję, tu nigdy nie ma reakcji. Ty w ogóle nie masz swojego zdania. I jak mnie to drażni, bo Gdynia, tak między nami, już trochę się znamy.
No czy ja wyglądam na pantofla? Nawet nie ważcie się śmiać. Nie próbujcie, nie, nie klaskaj, nie waż się. Bo ja wiem, że na pierwszy rzut oka jestem hardcorem. Nie podoba mi się ten śmiech. Nie wierzycie mi? To słuchajcie tego, jakim hardcorem jestem. Ja lubię psy, moja partnerka woli koty. I tu walczyłem o swoje, poszliśmy na kompromis. Tak, mamy kota, ale mogę mówić na niego Azor. Więc to kolejne potężne zwycięstwo. Jakim hardcorem jestem? Ostatnio w Douglasie kupiłem sobie perfum Karoliny Herrery o nazwie Bad Boy. Taki w kształcie pioruna. A tego byle lamusowi nie sprzedadzą. I przez te nutki zapachowe poczułem się mega groźny. Najgroźniejszy. Dopóki nie wróciłem do domu. Bo ten zapach nie spodobał się mojej właścicielce i szybciutko musiałem go oddać. Ale postanowiłem go oddać komuś, do kogo będzie pasować. Dlatego perfum o nazwie Bad Boy oddałem wujkowi pijakowi. Ciocia jest zachwycona. Mówi, że wujek bije jak zawsze, ale pachnie jak nigdy. I te z Azorkiem są przeboje, bo musiałem się przyzwyczaić do mieszkania z tym kotem, a to było ciężkie, bo on przez pół roku kompletnie mnie unikał, a po tym pół roku wyszedł z ukrycia, przestał mnie unikać, zaczął mnie darzyć czystą pogardą. I nie wiem, czy uwierzycie, ale przysięgam, że ten kot kiedyś w środku nocy zakradł mi się do łóżka, zakradł mi się do ucha i wymiauczał: ty cwelu! I ja się obudziłem przerażony, bo mi się przyśniło, że jestem w więzieniu. A spójrzcie na mnie. Ja nie mam szans na przetrwanie w więzieniu. Ja jestem przekonany, że gdybym trafił do więzienia, to byłbym molestowany już pierwszego dnia. Nawet gdyby to było więzienie w Monopolii. I dlatego już nie gram z wujkiem. Z minusów molestuję, z plusów faktycznie świetnie pachnie. Dziękuję, to bardzo miłe. I o dziwo ten kot to nie jest najgorsze, co spotkało mnie w łóżku, bo bardzo lubię grać w fifę. Kojarzymy tutaj fifę? No, to lepiej wyjaśnię. Taka gra dla mężczyzn, dla których oglądanie meczu to za mało, a uczestniczenie w meczu to o wiele za dużo. I to gra nie spodobało się mojej właścicielce, bo ostatnio gram i ona w południe krzyczy do mnie: Dominik, ścisz to gówno. Ja już nie mogę tego słuchać. Messi, to Ronaldo, tamto, ścisz to. A ja mówię, że nie, bo te komentarze to jest najlepsza część gry. A ona mówi, zobaczysz, te komentarze czkawką ci się odbiją. I ja pomyślałem, co za głupia groźba.
Ale to ja byłem głupi. Bo wieczorem kładziemy się spać, spodziewam się kolejnej interwencji, ale wręcz przeciwnie. Doszło między nami takiego namiętnego, erotycznego zbliżenia i po tych dwóch kosmicznych minutach ja leżę ssapany jak pies, obok mnie moja partnerka kompletnie niewzruszona i wtedy z jej ust słyszę komentarz, który do tej pory słyszałem tylko w fifie. Proszę państwa, w tej akcji do szczęścia zabrakło kilku centymetrów. Co za zniewaga! Więc chciałem się odciąć i powiedziałem, że ja bramki strzelam tylko na wyjeździe. No, faktycznie, w kolejnym meczu była już tylko ręka. A w związkach nie zawsze jest łatwo. Czasami trzeba się dotrzeć, szczególnie jak to związek z ręcznikiem, bo na przykład moja partnerka jest bardzo mądra, ale czasami chyba daje mi porady dla jaj. Bo ostatnio byliśmy na weselu i tam późnym wieczorem do niej podchodzę i mówię, że się fest nabzdręgoliłem. A ona mówi spokojnie. Wytańczysz to. Gdynia, co to jest za porada? Tak nie działa świat, bo gdyby tak działał, to spotkania A A byłyby na dyskotece. No tak, a You Can Dance wygrywałby budowlaniec. To tak nie działa świat. Wyobraźcie sobie, że idzie typ pijany samochodem, policja go zatrzymuje, wyciągają go z auta, biorą na muszkę i krzyczą ręce do góry. A teraz w dół. I do góry. W dół. Więcej bioder. Tak jest. Marek, włącz koguty. No i pięknie, możesz jechać dalej. No tak nie działa świat. Bo to, bo to rodzi pytanie, czy jak mogę wytańczyć alkohol, czy to też mogę na przykład wybiegać kokainę? Sprawdzę to na kolejnym weselu i zobaczymy, jak pójdzie. W związkach nie zawsze jest łatwo. To próbuję powiedzieć. Ale prawda jest też taka, no że wiecie, jak ja wyglądam, ja znam się na miłości. Nie podoba mi się ten śmiech. A znam się na miłości, bo mam kolegę Roberta. Gdynia nie w taki sposób. A Robert ma dziewczynę. I on z tą dziewczyną od roku praktycznie codziennie wrzuca jakieś wspólne zdjęcia, jak tam są objęci i daje takie podpisy w stylu na przykład miłość to most, który łączy wszystko. A oni stoją pod Kauflandem albo Biedronką. Ale ostatnio idylla chyba się skończyła, bo Robert wrzucił zdjęcie swojej ukochanej z podpisem i czytam w oryginale. Uważajcie, to kurwisko.
Oszustka na pieniądze. Wyjebała mnie z kasy i właśnie jedzie na Teneryfę z cwelem swoim nowym. I ja się poczułem źle. Mówię, nie, tak nie będzie. Nie na mojej warcie. I napisałem mu tak ostro, bo napisałem, ty, Robert, daj spokój. Pozdrowienia z Teneryfy. Dziękuję pięknie. On się tak nie ucieszył, ale żebyśmy mogli się bardziej poznać, jeszcze jestem z Gdyni. Chociaż to nie jest prawda, bo tak naprawdę jestem z Lęborka. O, słuszna reakcja, więc boję się zapytać, kojarzymy Lębork? O, to też lepiej wyjaśnię, to jest małe miasto, tam się zbyt dużo nie dzieje. Na stronie Lębork News w ogóle nie ma newsów. Na stronie Lębork News ostatni news brzmi: witamy na stronie Lębork News. Ale w lęborskiej gazecie zachwycił mnie artykuł o tytule, cytuję, nie miał biletu na pociąg, więc ukradł autobus. I to jest tak niesamowite, bo w Lęborku ktoś ukradł autobus i dojechał nim do Gdyni. To jest ponad godzina drogi. I w Gdyni zatrzymali go tylko dlatego, że na policję zadzwonił mężczyzna, który był pasażerem w tym autobusie. I mnie ciekawi, jaki to jest luzak, że on dopiero po godzinie załapał, że go porwali. A nasz porywacz finalnie trafił do więzienia, bo w sądzie jego jedyną linią obrony było to, no, że skoro zatrzymywał się na przystankach, to to w praktyce nie była kradzież, tylko wolontariat. Finalnie dostał dwa lata i dwieście złotych mandatu za jazdę bez biletu. I dlatego myślałem przez takie akcje, że w Gdyni, w dużym mieście, w końcu będzie petarda, cool, młodzieżowo, rakieta. Nic z tego, bo zamieszkałem na Obórzu. W prowadzi takiego bloku, w którym średnia wieku mieszkańców to jest tak mniej więcej dziewiętnasty wiek. Średnia wieku to jest dwadzieścia pięć lat, a na emeryturze. W tym bloku jest taka cisza, taki spokój, że my od dwudziestej drugiej do szóstej rano mamy ciszę nocną, a od szóstej do dwudziestej drugiej ciszę normalną. I jej trzeba przestrzegać. Ja w tym bloku mieszkam na czwartym piętrze, na samej górze, dlatego mam taką wspaniałą sylwetkę. A naprzeciwko mnie mieszka pani Zofia, taka naprawdę starsza babuleńka. I przysięgam wam, że na trzecim piętrze jest taboret. Taboret, na którym ktoś markerem napisał do odpoczynku w drodze na czwarte piętro. I jak mnie to wkurwia, bo pani Zofia bez przerwy tam siedzi.
A to mój taboret. No tak, ja go tam postawiłem, żeby sobie odsapnąć, a nie jakaś stara baba. A pani Zofia jeszcze jest zawistna. Jak raz się spotkałem na dole, jak wchodziliśmy do klatki, to do taboretu się ścigaliśmy jak pojebani. I tak, niestety ja przegrałem. Bo ja nie rozumiem zdrowego trybu życia. Ostatnio w ogóle odkryłem, że mam anoreksję. No mam, bo anoreksja polega na tym, że myślisz, że jesteś gruby. I ja tak myślę, po prostu mam rację. Też nie rozumiem sportu walki, o co z tym chodzi? Przecież sport to powinno być zdrowie. A ja nie jestem lekarzem, a tym bardziej sportowcem, ale podejrzewam, że przyjmowanie ciosów z pięści i kopnić na głowę no nie jest zbyt zdrowe. Bo gdyby było, to wizyty u lekarza by były wiele ciekawsze. Że tam byłoby: panie doktorze, źle się czuję. Gdynia, rozumiem ten śmiech, ale na tym etapie i tak musicie uwierzyć, że ja potrafię kopnąć wyżej. Tylko w tej scence odgrywałem lekarza dziecięcego. Dziękuję. Ale finalnie i tak zapisałem na sporty walki, żeby, wiecie, być taki bardziej pewny siebie na myśl, tam wiecie, lewy, prawy. Fatalny pomysł. Na pierwszym sparingu dostałem taki wpierdol, że teraz na mieście boję się jeszcze bardziej. I też macie zapytać Dominik, czy masz jakieś dowody, że te sporty walki szkodzą? Mam dowody i to niezbite. Zobaczmy, jak oni wymyślili kategorie wagowe w tych sportach. Tam na przykład mamy wagę piórkową. Jak to uroczo brzmi. Jakby napierdalali się na gilgotki. A po wadze piórkowej kolejną lżejszą wagą jest waga kogucia. Jakim cudem? Jak obity trzeba mieć łeb, żeby stwierdzić, że kogut jest lżejszy od pióra? No jak można tak pomyśleć? Kogut składa się z piór. Kogut składa się z piór. Z czego składa się kogut? Czy ty myślisz, że jajo jest integralną częścią koguta? Nie, kogut składa się z piór. Jak można pomyśleć, że pióro jest cięższe od koguta? To jest tak, jak pomyśleć, że liść jest cięższy od drzewa. A nie jest. Bo liść jest cięższy od drzewa, tylko jak to liść od starego.
A jak już o tacie, to chciałbym poruszyć temat alkoholu. Bo mi się alkohol dobrze kojarzy. Mi się alkohol kojarzy z sukcesem, z biznesem, a przede wszystkim z dzieciństwem. Bo w dzieciństwie z tatą miałem taką umowę, że on pije dużo piwa, a ja mogę wozić butelki po piwie. Jaki to był luksus. Ja zamiast kieszonkowego miałem butelkowe. I w tym sklepie, do którego woziłem butelki, kasjerka mnie znała. Wiedziała, w co gramy. Wiecie, jak się na przykład pytałem, ile kosztują chipsy, to ona odpowiadała sześć butelek. Lody to było jakieś osiem butelek, a jak raz zapytałem o taką wypasioną bombonierkę, to ona powiedziała, że dla mojego taty to jest weekend. I można się śmiać, ale ja właśnie za butelkowe przeprowadziłem się do Gdyni. I w tym bloku naprawdę są sami starsi ludzie. Po mnie, mojej dziewczynie, kolejną najmłodszą osobą jest Olek. A Olek ma tak z czterdzieści pięć lat i mieszka ze swoją mamą, z panią Zofią. I on pije dużo alkoholu. I ostatnio była taka afera, że ja przyjechałem, on leżał pijany pod klatką. I na początku chciałem go zostawić, ale potem myślałem, że nie wypada, bo leżał w taki sposób, że blokował wejście do klatki. Więc go ocuciłem i on tak leży i mówi: Jezus, ale mam przerąbane. Co ja zrobię, jak mama to zobaczy? Ale ja się najebałem. Co zrobić? I mi się go zrobiło szkoda. Więc go podniosłem z ziemi, otrzepałem z kurzu, objąłem w talii i powiedziałem spokojnie, wytańczysz to. Dziękuję bardzo. I nawet na tym etapie mogliście pomyśleć: Dominik, czemu ty się ciągle śmiejesz ze starych ludzi? Przecież starzy ludzie są super. I ja też tak myślałem. Dlatego na początku chciałem się ze wszystkimi zaprzyjaźnić. I jak raz na korytarzu słyszałem coś stuka puka, to wyszedłem i patrzę, że mojej sąsiadce wypadły zakupy z siatki. Więc takim dziarskim krokiem, jak bohater, podchodzę i mówię: dzień dobry sąsiadka, co się stało? Ona do mnie: gówno Żyda przejechało. I czujecie mój ból? Starsza kobieta. dwudziesty pierwszy wiek. Antysemityzm okej. Ale dzień dobry nie odpowiedzieć. Dziękuję pięknie. I ta sama sąsiadka kiedyś o dziewiętnastej zaczęła mi walić do drzwi jak gestapo, bo akurat ćwiczyłem sobie na keyboardzie. Bo to moja druga pasja. Ja otwieram, ona wściekła drze się na mnie, że to jest skandal, że co ja mam w głowie, że przecież wiem, że jest cisza normalna. Że mam skończyć. I zbiegła na dół. Ja tak pomyślałem w duchu, cholipka. Co ją tak zdenerwowało? No i w końcu wymyśliłem. No bo faktycznie, nic tak nie wkurwia antysemitów jak pianista.